<clears throat> Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem bliźniąt na pytaniu aury ogólnej na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to takie ogólne, co może się zdarzyć w tym miesiącu dla Was. Jeśli coś nie takie, no to łapcie to, wykorzystajcie, żeby zmienić ten los na coś fajnego. Jeżeli z Tobą nie współgra to czytanie, to sprawdź swój ascendent albo księżyc. Być może lepiej to będzie współgrać, bo są to czytania zbiorcze. I cóż takiego Wam tutaj, jaka energia będzie Wam sprzyjała w tym miesiącu, drogie bliźnięta? Macie tutaj kartę z emocji wdzięczność. Zobowiązany, doceniający, obdarowany. Czyli los Ci coś ześle i nie zapomnij, żeby być za to wdzięcznym. Można wprowadzić codziennie rano, wymienić sobie trzy czy cztery rzeczy, za co jestem wdzięczny, wdzięczna. Tak ogólnie. Na przykład ja jestem dzisiaj wdzięczna za to, że słońce świeci, że ptaszki ćwierkają, że mogłam sobie wypić pyszną kawę, że mogę was nagrywać filmiki. To są takie małe wdzięczności. A wieczorem też trzy albo cztery wdzięczności, co się zdarzyło w ciągu dnia takiego, za co możesz być wdzięczny. Praktykuj to, bo im więcej twój mózg słyszy dobrych rzeczy, tym więcej chce ci ich ofiarować. Troszeczkę może być stresów, szczególnie związanych ze zdrowiem, skaczące ciśnienie, <clears throat> bolące serce, no temperatura może was tutaj też rozbrajać, ale też będziecie mieli do wyboru jakąś decyzję. Trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, będzie jakaś oferta. Ciężko wam będzie tą decyzję podjąć, ale kierujcie się bardziej sercem, tak? To nowe idzie i kierujcie się sercem, niech to serce będzie tym nadrzędnym, ale też nie zapomnijcie o rozumie, żeby się też z nim skonsultować. Ta nowa okazja puka do twoich drzwi, nie zmarnuj tej okazji, bo naprawdę to będzie bardzo dobra oferta, aczkolwiek możesz sam wyszukiwać sobie różne przeszkody, bo bliźniaki nie do końca lubią zmiany. Z ukrytych królestw masz opiekunka marzeń, marzenia, wspólne dobro, złudzenia. Opiekunka marzeń właśnie w tym miesiącu zsyła tobie właśnie szansę na to, by zrealizować to, na czym ci zależy. Tylko bliźniak zawsze wyszukuje przeciwności, że tak się nie da, nie uda się, że coś jest nie tak. Tymczasem właśnie będzie dobrze.
Dla tych, którzy wybierają się na ten urlop, no to będzie udana zabawa w lipcu. Mamy tu kartę głupca i mamy króla monet, więc udana zabawa, ale też i dużo wydatków, z tym, że będziecie zadowoleni. Coś może kosztować więcej, niż żeście zakładali. Życzę Wam cudownego lipca i zapraszam na szczegółowe czytania dla każdego znaku zodiaku, które będą na żywo w sobotę wieczorem, ale również zapraszam później, bo później też będzie można na to wejść. Będzie też czytanie ascendentalne, czyli dla według ascendentu oraz księżycowe czytania horoskopowe, no i jak zawsze chińskie. Zapraszam serdecznie. <clears throat>